Dobrze, dzień dobry, dzień dobry, słuchać mnie? Chyba tak, dobrze. I siemanko, dzieci. Dobrze, nieważne. Mi się wcale nie laguje chyba. Dobrze, przejdźmy do rzeczy. Dzisiaj nagrywamy nie wiadomo co, bo wcale nie widać. Nagrywamy Minecrafta. Tak, no bo co innego mielibyśmy nagrywać? No tak, możemy nagrywać Brawl Stars. Jakby boją papy. Dobra, nieważne. <laughs> Nie wiem, gdzie możemy pograć. Może na przykład na Down Graj. Graj, tak, przed chwilą wspominałam, że wcale nie ma lagów. Ja to ogarnę i wtedy się widzimy, bo mam problem. Dobrze, ech, to jesteśmy. Mm. Zaczniemy od drewna. Od drewna, czyli podstawowej rzeczy w Minecrafcie. Potem pójdziemy chyba pod ziemię. Nie wiem, czemu mam ochotę pokopać. Znajdę jakieś fajne miejsce. Um, ja nic nie klikam. Dobra, już klikam, by się odlagował. Miałam lekkiego, lekko mówiąc, dosłownie, laga. Um. Dobra, nieważne. Mm. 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 Tak to się nagrywa. Dobra, zapomniałam, nieważne. No i znowu mam te lagi. No, ja nic nie klikam. No weź. Dobra, już. Mm. Zbierzemy te kwiatuszki, albo są ładne. Matko, jaki dźwięk, jakbym się ucięła trawą.
Mm. Przepraszam, że tak mało mówię, może być słychać drugiego kogoś tam. Czemu to się zawsze dzieje na odcinku? Postaram się to ogarnąć. Ech, już mniej więcej wszystko ogarnęłam, więc powinno być już okej, ale mm, nie przysięgam. Przepraszam wam. Przepraszam. A, i jutro mam urodzinki mojej mamy, a, a pojutrze są urodzinki koteła, więc no, życzenia. To można sobie ten. Mm, mm. Ja nie wiem, że ja po prostu tak mi jest. Ech, ciepło mi jest. Po prostu gorąco mi jest. Ja zrobię mini cięć. Przepraszam, że tyle tych cięć robię, ale musiałabym się gdzieś przenieść, żeby nie było tego hałasu wszędzie. I dobra. Już postaram się cięć nie robić. Przepraszam za te lagi. Ja czasami mam straszne lagi, bo po prostu się nie da wytrzymać. Później, że ja teraz nie będę długo mówić. Zrobiłabym timelapsik, ale nie, nie umiem. Mm. Mm, dobrze. Robimy tak. Mm, bip, bip, bip. Mm, nieważne. Mhm. Dobrze, och. Hmm. Nie wiem czemu miałam takie dziwne mm, uczucie. Jestem youtuberem, okej? Nie lubię za dużo gadać. Wioska. Nie obchodzisz mnie kurczaków. Następna rozgrywka będzie z Momojo według mnie. Momo i o, więc no. Więc kto będzie chciał oglądać, to będzie oglądał, kto nie będzie chciał, to nie. Mm, możliwe, że namówię Kotała na przykład do Brawl Stars, Mopejo czy coś. To też ewentualnie. Mm, mm.
No chyba. Nie zgiń. Wolfix, nie zgiń. Nie, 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 bo ty zaraz zginiesz, to weź, no. Naprawdę, wiecie, co by się działo, gdybym ty zginął? Nie. No stop, och nie, no ja zginę. No przecież głupie lagi. Głupie. Głupie. Och. Czemu mam takie lagi? Przed chwilą czyściłam pamięć, już więcej nie dam rady. No matko, jeszcze to? Ja przepraszam, że za wściekliznę, ale ja nie mogę. W skórze to może po prostu wściekliznę zrobić straszną. Ja nie chcę się wymądrzać, ale naprawdę mogę zrobić wściekliznę, ale wolałabym nie robić na odcinku. No wiadomo, no. Uff, może na razie pozbieramy plony. Albo pójdziemy spać, jak kto woli. Mm, dobra, najpierw plony. Chyba zamieszkamy w tej wiosce, co wy na to. Z czasem ją przebudujemy, zrobimy tak dalej, ale w niej zamieszkamy. Mhm. Dobrze, ja pójdę spać. Widzimy się rano. Jest rano i troszkę mnie villager blokuje. Dobra, nieważne, panie Wieśku. To będzie Pipek. Pipek będzie. Ten, ten to będzie Pipek. Pipuś, słodziaczku, Pipuśku. No chodźcie do mnie przytulić. Przytul się do Klelu, przytul się do Wolfa, przytul się do Wolfia, przytul się do Wolfisia, przytul. Nieważne.
Ej, patrzcie, creeper wybucha. No. No. No dobrze, troszkę to jakby brzmiało, ale nieważne. Postaram się mówić głośniej na odcinkach, bo wiem, jak to jest, że czasami mówię cicho i cichutko i cisiatko i ty. No i tak dalej, ale postaram się tego nie robić i... A tak se. Czemu ja ciągle stawiam to siano? Powiesz mi, Wiesiek? Czy nie? Ej, dobra, nieważne. Ten... Ja przepraszam, że się nie dużo odzywam, ale ja naprawdę... Mm. Przepraszam, że ten szum... Postaram się go nie robić. Jeśli było słychać ten szum, bo to nie jest w stu procentach. Ale to jakiś dwudziestu trzech. Co wy myślicie o tym, żeby zadźgać tego golema? Zamień. Dobrze. Chcesz emeralda, to zbiorę twoje plony. Nie ma sprawy. Ale weź ty się posuń, no. Dobra, możesz się sadzić, ale w domu. Ach, dobra, weź się. Wiecie co, wieśniacy są po prostu jacyś tam. A ten jest leń i